Czy może być lepszy moment niż Mikołajki, żeby nagrać odcinek o czerwonych sukienkach? No ja przyznam, takiego momentu lepszego nie znalazłam. Dlatego dzisiaj pokażę Wam trzy bardzo różne stylizacje. W krwistej czerwieni, welurową i bordo. Ciekawa jestem, która z nich się Wam najbardziej spodoba. A zatem zaczynamy ten odcinek. Strażacka albo krwista czerwień. Tak mówi się o kolorze sukienki, którą zaraz zobaczycie. No to zobaczcie. Więc początek jest klasyczny, taki jak lubię. Bardzo prosta w kroju sukienka, z pęknięciem, rękawkami, no takim może nie do końca trzy czwarte, no ale dłuższymi. Mamy też takie jakby dwie falbany. I to jest właściwie wszystko, co jest najbardziej potrzebne dla krągłej sylwetki, żeby zwykła czerwona sukienka prezentowała się tak jak trzeba. No a w tym wypadku mikołajkowo, ale o tym już zdecydowały dodatki, czyli czerwone buty i czapka. Jak Wam się podoba taka Mikołajka? <laughs> Dajcie znać. Jako drugą dzisiaj w odcinku przygotowałam dla Was welurową sukienkę w odcieniu bordo. Myślę, że dobrze się sprawdzi na nadchodzący świąteczny czas. Powiem Wam szczerze, że wybierając tę sukienkę na Sheinie miałam pewne obiekcje. Przede wszystkim co do tego, czy ona mi się zmieści w biuście, bo ma trochę mniej niż noszę. Ale welur to jest materiał, który przede wszystkim się mocno rozciąga, więc okazało się, że to dobry pomysł. Ja teraz nie założyłam agrafki, dlatego mi się tutaj to wszystko trochę rozszerza w biuście, ale chciałam Wam pokazać, że ona się tutaj dobrze układa. Wystarczy no właśnie tylko mała agrafeczka i sukienka będzie jak ta lala. Ma długi rękaw i jest ciepła, bo tym się charakteryzuje welur. Więc to jest taka typowo zimowa już, myślę, sukienka. No tak, na takie świąteczne, myślę, okazje, no bo jest elegancka. Fajnie, że nie jest taka super krótka. No ja jak zawsze mogłabym mieć ją jednak odrobinkę dłuższą, ale wydaje mi się, że taka długość też jest do przyjęcia. Do tego elegantsze na przykład szpilki i co? I cała praktycznie stylizacja gotowa. Wybór kolczyków też jest uzależniony od tego, czy chcemy go dopasować do tego koloru bordo, czy na przykład założyć jakieś bardzo eleganckie, powiedzmy srebrne albo złote. Ale najważniejsze, że sama sukienka robi już nam w tym wypadku stylizację. Przyznam, że jestem bardzo zadowolona, chociaż mogłabym mieć krótsze rękawki, wtedy nie byłoby mi w niej tak ciepło. <laughs> To będzie najdłuższa, trzecia i zarazem ostatnia propozycja, jaką mam dla Was w dzisiejszym odcinku. Ciekawa jestem, czy się Wam spodoba.
Tym razem, jak widzicie, zdecydowałam się na zdecydowanie bardziej błyszczące dodatki od kolczyków począwszy przez taki trochę błyszczący szalik na srebrnych butkach zakończywszy. Te buty dodały zresztą tej stylizacji takiego lekko retro klimatu. Tutaj, jak widzicie, w sumie mamy podobne rozwiązanie do tej welurowej sukienki, bo też mamy marszczony przód. Ja lubię takie przody, bo one może nie wyglądają najlepiej na wieszaku, ale za to na sylwetce już tak, i bo chowają nam co nieco to i owo, tam i siam. No i co? Tutaj jest jeszcze jedna fajna rzecz, której tam nie ma, a mianowicie już z założenia od razu dostajemy taki guziczek przy dekolcie, więc nie trzeba się bawić w żadne agrafki i biust się od razu tam sam ładnie, że tak powiem, wypełnia tu, gdzie ma się wypełniać. Mamy balonowe rękawki, które jak wiecie lubię, niedługie, tylko takie trzy czwarte, a ta długość jeszcze e, taka midi jeszcze dodatkowo wysmukla, więc ja przyznam, że e, chyba lepiej trochę się nawet czuję w tej sukience niż w tej, którą pokazywałam Wam poprzednio. Nie jest mi w niej tak ciepło, chociaż myślę, że gdyby zrezygnować tutaj z takich bardzo eleganckich dodatków, to ona już takiego, że tak powiem, świątecznego, mocno okazjonalnego charakteru by nie miała. Dobrze i niedobrze. Przyznam, że dobrze się czuję ja w tej sukience. Jak myślicie, w jakim jeszcze klimacie można byłoby ją wystylizować? Czekam oczywiście na Wasze podpowiedzi i komentarze. Krwista czerwień, welurowa czy może midi bordo? Która sukienka Wam się najbardziej podobała? Czapeczka Mikołaja czy takie e, uszy renifera? Ale już ja mam dzisiaj do Was pytań. No dobra, to pytań już więcej nie mam. Przypomnę przy okazji, że możecie oczywiście na nie odpowiadać w komentarzach. To mam jeszcze życzenia. W końcu jesteśmy w takim okresie świątecznym, więc powiem Wam, czego ja sobie życzę. Jeśli chodzi o nasz kanał oczywiście. Po pierwsze tego, żebyście zasubskrybowali kanał Marta Fotki Warta, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. A drugie moje życzenie jest takie, żebyście jak najwięcej komentowali na Plus Size'kach, czyli grupie na Facebooku, na której prezentuję Wam najróżniejsze stylizacje kobiet z całego świata, oczywiście plus size, w tym i mojej skromnej osoby. No to co? Mam nadzieję, że macie ochotę odwiedzać także inne miejsca w sieci. Do wszystkich, w których mnie znajdziecie, oczywiście opisy macie na dole pod tym odcinkiem. Widzimy się rzecz jasna w kolejnym. Coraz bliżej święta, więc myślę, że w takim świątecznym też klimacie, no z takim Was przynajmniej zostawiam. No to co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!